Cześć, melduje się Kobikowski. Przybywam do Was z recenzją kolejnego zestawu COBI. Nie, to brzmi za słabo. Kolejnego przełomowego zestawu COBI. Mamy przed sobą klockowe odwzorowanie najlepszego niemieckiego, a zarazem pewnie najlepszego w ogóle niszczyciela czołgów drugiej wojny światowej. S D K F Z sto siedemdziesiąt trzy Jagdpanther. Polująca Pantera. Oj, będę się zachwycał w tym odcinku. Ale czy na pewno? Może coś zostało przez COBI schrzanione? Jeśli chcesz się dowiedzieć, musisz obejrzeć całą szczegółową recenzję, na którą bardzo zapraszam. Zaczynamy od instrukcji. Słuchajcie, instrukcje COBI są naprawdę fajne, na ogół czytelne i, i bezproblemowo pozwalają złożyć model. Ale w tym, w przypadku tego modelu, zresztą zacznę od tego może, że on nie należy do najprostszych, więc tutaj nie polecam go jako, jako pierwszy model na pewno. Słuchajcie, jak już wcześniej wspominałem, COBI powinno poprawić troszeczkę oznaczanie kafelek, czyli tych płyteczek bez studów, tak? I tutaj mamy, chciałbym Wam pokazać taki koronny przykład na to, tutaj w kroku czterdziestym siódmym, gdzie mamy, w ogóle COBI wprowadza dużo takich rodzajów, dużo długości, więc coraz więcej, więc to mnie bardzo ogólnie cieszy, ale zobaczcie tutaj. No, mamy tutaj trzy różne długości, bardzo podobne w sumie. I owszem, no można tutaj chwilę się nad tym zastanowić. Ja, ja na przykład jestem już bardzo doświadczonym budowniczym, więc sobie tutaj szybko sobie to obliczyłem tutaj. Położyłem je obok siebie i tak na zasadzie trochę eliminacji, trochę tego, że dwie najkrótsze jakieś z tych, no ale to nie jest wcale na cztery, tylko to jest na, zdaje się, chyba na sześć, na, na osiem i na dziesięć. Więc tutaj według mnie COBI powinno poprawić ten system i chyba, no tak jak w przypadku LEGO czasami podaje jeden do jeden, takie rysunki jeden do jeden, że można przyłożyć do kartki klocek i ustalić, gdzie co ma iść, nie? Więc tutaj to jest tylko taki jedyny przykład tego, że naprawdę trzeba tutaj troszeczkę zakminić i pokombinować, nie? A tak to instrukcje COBI naprawdę są czytelne i yy, buduje się to przyjemnie i bez najmniejszych problemów. Ale tutaj mówię, wracam do tego, bo już wcześniej o tym mówiłem, COBI powinno jakoś lepiej oznaczać płyteczki, kafeleczki czy płytki bez, bez studów, te gładkie.
Przechodzimy do konkretów. Do zestawu dołączone są dwie figurki. Jest to oficer niemiecki, o, taki groźny zawodnik. Musimy mieć choćby takich, wiecie, groźnych przeciwników tutaj w naszej kolekcji. Zobaczcie, to jest udekorowany tutaj już żołnierz, więc nie ma żartów. Ale tutaj pewnie moich widzów, tych największych wyjadaczy, najbardziej zainteresuje ten nowy odlew. Zobaczcie to. Luger. Pistolet Luger. Bardzo ładny odlew. Naprawdę jestem, jestem bardzo zadowolony z tego, jak to wygląda. No i jeszcze moja ulubiona buźka. Kapitalna figurka. Figurka numer dwa. Jest to żołnierz niemiecki również, w takiej panterce, w koszuli, takim maskowaniu plamiastym. Słuchajcie, to nie jest chyba nowy nadruk, ale tu robię dodatkowe zbliżenie, ponieważ bardzo dobry egzemplarz mi się trafił tutaj. No tak to powinno wyglądać. Słuchajcie, no tak, tak właśnie bardzo ostry, jak, jak, jak właśnie w tej recenzji ten lekarz miał nadruk. Bardzo mi się podoba. Czyli to być może jest to, to sam, ten sam nadruk, tylko że jest jakoś tak, nie wiem, wyostrzony, tam maszynę troszeczkę podregulowali czy coś, nie wiem. No, a w ręku S T G czterdzieści cztery, furażerka na głowie i taka bojowa mina. Dwie bardzo dobre figurki w tym zestawie. W ten sposób nasza polująca pantera wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Temu panu już na bok, ale ten może dowódca niech sobie tam sobie siedzi. Słuchajcie, najpierw pokażę go Wam z każdej strony i tam troszeczkę zbliżeń zrobię, a te moje ględzenie takie i zastanawianie się nad tym, co mogłoby być lepiej, co jest przepięknie i tak dalej, to, to, to później. Więc tak, zobaczcie. No pierwsze co się rzuca w oczy, to oczywiście naprawdę dobrze odwzorowana sylwetka. To, co tutaj pewnie na Was bardzo interesuje, to zobaczcie sobie, to jest takie nowe koło właśnie powrotne, bardzo dobrze uformowane, mniejsze od tamtego i naprawdę jestem zachwycony, bo to bardzo uprości. Tam y, można kombinować, y, można kombinować, co pokazali już właśnie koledzy y, budowniczowie z... A właśnie, miałem zacząć od tego, słuchajcie, to nie jest jednak, dobra, zmieniamy. To nie jest pierwsza Jagdpantera zbudowana z COBI. To jest oczywiście pierwszy oficjalny zestaw, ale najpierw byli koledzy Six Blaze Nine i James Brickman, którzy zbudowali swoje Jagdpantery. Odpowiednio Blaze zbudował taką małą panterę, Jagdpanterę na, na właśnie tych dwóch dwustudowych gąsienicach, a James Brickman zbudował no, w bardzo podobnym rozmiarze, która wygląda zresztą bardzo podobnie do tej. Wie, wiele detali dodał dodatkowych, no ale on nie miał ograniczenia do czterystu klocków, tak? A z kolei COBI ma o wiele większe możliwości, jeżeli chodzi o dobór części, zwłaszcza że choćby do tej Jagdpanthery powstały nowe części. Więc koniecznie zapoznajcie się z dziełami Six Blades Nine i Jamesa Brickmana. I tam właśnie oni pokazali, jak, jak można kombinować, a tutaj no, COBI zrobiło po prostu nowy element, który no, pasuje rewelacyjnie, więc pewnie domyślam się, że James Brickman wymieni po prostu, bo, bo to jest po prostu proste i skuteczne rozwiązanie. Więc tak to wygląda. Te koła to oczywiście super i, i się bardzo cieszę, że, że zostały po prostu w, w tym kolorze wydane w kolejnym zestawie. Jakiś tutaj detal się jeszcze znalazł. W tych czterystu klockach zmieścili jeszcze jakieś detale, bo oczywiście dużo klocków poszło na tą bardzo skomplikowaną budowę, nie? Tu mamy taki detal, to jest na dziewięćdziesiąt procent taka tuba na wycior do lufy. I ona była montowana tutaj, czasami z tyłu, tam tutaj ładne oznaczenia takie. O, proszę, proszę. O, zobaczcie, tutaj ta, ta sylwetka właśnie. Naprawdę dobrze to jest odwzorowane. Słuchajcie, no o, oczywiście, no ja się powtarzam, tak, ale muszę się powtarzać, bo czasami jest tak, że ktoś ogląda po raz pierwszy akurat ten film. Te modele są trochę za duże względem minifigurek, ale to nieważne. My lubimy takie duże, takie, takie wiecie, dosyć, dosyć masywne. A właśnie, przygotowałem rekwizyt na, na tą, na tą tutaj. Jak wiecie, e, poszukuję sponsorów, więc tutaj najpierw zgłosił się Zelmer. Powiedział, że mi tutaj zapłaci pół miliona złotych, jak będę ważyć każdy czołg ich wagą. <laughs> No pół kilo, słuchajcie, pół kilo, nie? To był żart, nie? Więc tutaj masywna zabawka, słuchajcie, tutaj. E, ja bym, ja bym te figurki ewentualnie powiększył, tak? I wtedy byśmy, byśmy byli super zadowoleni. E, nie, pomimo tego, że tutaj naprawdę dosyć sporo jest takich elementów montażowych, długich, e, jednak parę detali się zmieściło. Tu na przykład lampa, e, tutaj wizjer kierowcy. E, ja bym troszeczkę inaczej rozwiązał ten wizjer kierowcy, bo on tak wygląda mi troszeczkę za bardzo do góry patrzy. Aha, i za, zobaczcie też tutaj, nie?
Tu mamy tak, ten mówię o takiej kafelce jedno, jeden na, jest na jeden na sześć, jeden na osiem, jeden na dziesięć tej, z tej strony. A tutaj to w ogóle jeszcze mamy kafelki dwa na trzy, nie? To jest w ogóle niesamowite, jak, jakie mamy nowe, fajne elementy. Mi się strasznie podoba. Yy, dobra, tutaj nie będę na razie tego omawiać jeszcze. Druga strona jest trochę biedniejsza, bo nie ma tutaj właśnie tej tuby. Yy, no a tył, zobaczcie, bar-, bardzo fajnie tutaj. Yy, tył tak prościutko, nie? Ale tutaj na przykład mamy już więcej detali. Tutaj są te kratki wentylacyjne. Takie kratki wentylacyjne, tutaj chłodzenie silnika. Tu możemy oczywiście to sobie otworzyć, zajrzeć do silnika. Silnik niestety znowu jest jasno-szary, a nie taki metaliczny, ale nie wiem, skończył im się znowu ten metaliczny plastik. Może za, za drogi jest, nie wiem. A tu mamy, słuchajcie, nadruki. E, mamy nadruki. Nie wiem, czy już dawać się... Dobra, słuchajcie, ta, ta duża, ten duży właz to jest, e, to jest po prostu właz, który umożliwił, umożliwiał montaż armaty w kadłubie, e, ponieważ ten cały kadłub spawano w przedniej płycie, jak najmniejszy otwór był, który umożliwiał jakiś tam ruch działa. E, natomiast naj, największy, najgrubszy element armaty jest u jej podstawy, na końcu, który jest w wieży, to jest zamek, tak? Tam, gdzie się ładuje się pocisk wraz z łuską, się zamyka to, no to jest najgrubsze, nie? Dlatego no nie da się jej wsadzić armaty z, z tamtej strony, tylko trzeba było wsa- wsadzać przez kadłub w tą stronę. Ewentualnie wymieniało się armatę w przypadku jej y, zużycia, zniszczenia. Tutaj taki malutki też włazik drugi narysowany jest, y, który mm, prawdopodobnie służył do wyrzucania łusek. Tak mi się wydaje. Tutaj też jest jakiś taki detal, to może być, nie wiem, skrzynia na jakieś tam e, drobne rzeczy lub e, może są to jakieś filtry dodatkowe powietrza do kabiny wentylacyjne, trudno mi powiedzieć. U góry dosyć biednie, e, ale e, znalazło się miejsce na dwa włazy. Więc, więc tak to wygląda, nie? Słuchajcie, naprawdę jestem, jestem zachwycony. Jestem zachwycony tym modelem. Budowało się to świetnie. Słuchajcie, ja wiedziałem, że to będę, mm, będę się tak, wiecie, zachwycał i w ogóle wykorzystałem budowę tego modelu, takie odprężenia się. Wyjątkowo nie kręciłem podczas budowy tego modelu, nie kręciłem tego w celu zrobienia tego, wiecie, przyspieszonego budowania na drugi kanał po angielsku tam. Tylko właśnie sobie budowałem tak na luzie, tak jakbym był zwykłym odbiorcą tych klocków i naprawdę taki, taki, taką frajdę miałem. Natomiast trzeba powiedzieć, teraz już jakby co, to zaczynam to, to swoje dłuższe gadanie, nie?
Trzeba jasno powiedzieć, że nie jest to naj, najłatwiejszy w budowie model. Nie jest też jakiś kosmicznie trudny, ale nie polecam go jako pierwszy czołg taki, tej wielkości zestaw. Niezmiennie będę, jak, jeżeli, zastanaw-, jeżeli jesteś rodzicem albo młodszym tutaj użytkownikiem, który zastanawia się nad wyborem modelu, to będę niezmiennie polecać te trzydziestki czwórki w jakiejkolwiek odmianie na początek. To są takie czołgi, wiecie, takie jak w realu, nie? Takie po prostu solidne, proste, które się fajnie buduje, nie? Tutaj mamy, no, używamy tutaj dosyć skomplikowanych technik. Niektóre są tutaj właśnie, no, właśnie to jest też tam w tej, ta instrukcja miejscami jest trudna do odczytania, ze względu na, a tutaj to w ogóle jeszcze mamy, tutaj słuchajcie, jest jeszcze kafelka jeden na pięć, gdyby było mało wam rodzajów, nie? Więc koniecznie, koniecznie COBI musi tam jakieś wprowadzić te oznaczenia nowe. E, mamy tutaj różne techniki, słuchajcie, powie-, powierzchnie skośne na zawiasach. Em, też są tutaj właśnie te skośne płytki. Generalnie w ogóle powiem, że kształt prawdziwej Jagdpantery to jest ogólnie koszmar budowniczego z klocków, bo yy, wszystkie, wszystkie płyty były pod jakimś kątem. Nawet w prawdziwej Jagdpanterze jeszcze dach był lekko taki skośny taki. No to już byłaby przesada, tak? Może dałoby się to zrobić, ale yy, z wielkim problemem wtedy ten model byłby taki, wiecie, niestabilny, zupełnie nie do zabawy. A tutaj COBI według mnie wybrnęło z tego bardzo obronną ręką, ponieważ na przykład tu, w tym miejscu, słuchajcie, można go chwycić spokojnie. Pomimo że to są, to są powierzchnie na zawiasach, one, a w tym miejscu jest ona dosyć mocna. Tu, tutaj już raczej chyba, tu, tu jest bardziej y, taka delikatna. Tu, bym, tu, tu nie, tutaj ją można chwytać bardzo ładnie. Najlepiej tu albo tu. A to jest taka jeszcze moja podpowiedź, słuchajcie, żebyście podczas budowania, jest taki moment, kiedy budujecie podwozie z gąsienicami tam od dołu, nie? Później obracacie i jeszcze jakieś tam detale dokładacie tutaj. Nie dociskajcie tego w ten sposób, bo wam się roz, rozkraczy się wam ta, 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 ta cały, nie wiem, czy to widać, o, to, to wam całe się, się rozkraczy. Jeżeli chcecie ten model koniecznie do takiej intensywnej zabawy, to sugeruję to jakoś wzmocnić tutaj, przerobić, użyć klocków trochę z, może z jakiegoś innego zestawu czy coś, <clears throat> zrobić takie poprzeczki, wzmocnić to, bo będzie się wam po prostu, te koła będą wam, te koła jezdne będą się rozkraczać, odpadać, nie?
To wymaga wzmocnienia, ale przy takim, wiecie, przy ostrożnej zabawie i na półkę to w zupełności wystarcza. Natomiast podczas montażu, jak kończycie tutaj budowę tego, to nie dociskajcie za mocno, bo wam się rozkraczy. Nie? Więc tak, budowanie jest bardzo ciekawe dla starszych, dla młodszych może być kłopotliwe. Natomiast no, jest efekt tego. W ogóle kolor. Nie, no naprawdę to jest, to jest rewelacja, co oni tutaj zrobili. I w ogóle jak im się to spasowało, słuchajcie, no naprawdę bardzo dobrze, nie? Bardzo dobrze im się to spasowało. To jak oni zamknęli tą bryłę, to jest rewelacja. Zobaczcie, tutaj im na, nawet tak się ładnie, ładnie im się, wszystko jest ładnie dociśnięte. Zobaczcie, tutaj im ym, te, ten skosik im wszedł w tą tam szczelinkę, tak, no. No po prostu jestem, jestem w totalnym, jestem w totalnym szoku i, i na plus te elementy w ogóle, no. Ja bym tutaj, nawiasem mówiąc, troszeczkę spróbował obniżyć to koło. Ale ten, no, no naprawdę, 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 nie. Coś pięknego. Teraz jeszcze parę takich uwag, ale podkreślam, to co, wszystko co teraz powiem od tego, od tego miejsca, to już jest takie czepialstwo i takie, wiecie, patrzenie gdzieś w dal. Ja jestem takim, wiecie, gdzieś tam patrzę w horyzont zawsze, nie? Yy, więc nie przejmujcie się tym. To jest takie gadulstwo już moje. Zobaczcie, takie to moja pierwsza uwaga. Ja nie wiem, czy, czy czarne klocki są, yy, czy klocki w kolorze czarnym są tańsze od klocków w kolorze piaskowym, ale ja nie widzę za bardzo uzasadnienia, dlaczego tam, tam to wnętrze jest robione na czarno. Um, no chyba jedyne takie właśnie, że są tańsze może. Plastik, plastik czarny jest tańszy. Natomiast ja bym, jak już, nie wiem, może to jest tam cień taki, nie wiem, może COBI chce na siłę wprowadzić też jakiś taki element bardziej kontrastowy, żeby ten model nie był cały taki, wiecie, na, na przykład piaskowy. No ale według mnie byłoby ok, gdyby tam było piaskowe, gdyby tam te były te klocki piaskowe, albo na przykład może i te jasno-brązowe takie, że wiecie, że jest tam przybrudzone, ten, ten, ten kolor piaskowy jest taki przybrudzony, więc jasno-brązowy kolor tam we wnętrzu lub piaskowy. No i więcej detali, nie? Ale tutaj dochodzimy do tej kwestii e, trochę związanej balans cenowy, nie? E, że z jakiejś założenia, że to ma być czterystuelementowy zestaw. Natomiast troszeczkę taki, ogólnie jak Pantera była taka monolityczna i taka, wiecie, taka miała zwartą sylwetkę i tak dalej, ale jednak na przykład jak się patrzy na fotografię, to, to aż po prostu, wiecie, bije w oczy ilość detali różnych, nie? Na przykład y, Tutaj, chociaż ym, powiem, że akurat tutaj te boczne, te, te boczne płyty trzymają się dobrze dzięki właśnie tym, tym tutaj płytkom dosyć dużym. I gdybyśmy tutaj powczepiali za, za, ym, zaczepy jakieś na coś, nie? No, nie wiem, na ogniwa gąsienic, na jakieś, nie wiem, właśnie tam siekierki, łopaty, nie wiem, jakieś tam narzędzia, to byśmy osłabili tą konstrukcję i może nie byłaby już taka tutaj w tym miejscu solidna. Ale tutaj spokojnie dałoby się właśnie zrobić jeszcze według mnie zaczep na jeszcze na ogniwo. Tutaj zrobić taki ten... Inaczej to trochę rozwiązać, tutaj zrobić jeden zaczep, ogniwo i tak dalej. Tak. O, a słuchajcie, a tak jeszcze nawiasem mówiąc, to zrobiłem trochę inaczej niż jest w instrukcji i w, na opakowaniu, bo wszędzie jest tak, nie? Tam na opakowaniu zdjęcie, ale według mnie to było pomyślane tak, żeby było chyba w ten sposób. I to jest zresztą zgodne z tym, co widzę w realu, nie? Tutaj troszeczkę więcej detali, chociaż trzeba przyznać, że zastosowanie tych klocków takich tutaj właśnie tych, tych z fakturą naprawdę poprawia sprawę, ale tu można by coś jeszcze spokojnie dodać. Tu jest tak, ta, taki klocek, który można by zastąpić ten z wypustkami bocznymi i tutaj dołożyć jakieś detale. Choćby takie tutaj, te takie właśnie takie, te takie kopułki, takie półkopułki. Tam było coś takiego. No i na dachu, na dachu tutaj, tu były jeszcze jakieś wizjerki takie, ten, no to, to można by porobić, nie? I tu na pewno coś, to tu na pewno, nie? No ale wtedy by się bardzo łatwo, nam by się zrobił czterysta pięćdziesiąt lub nawet pięćset elementowy zestaw, nie? Chociaż chyba byłoby warto. No i tutaj jeszcze chciałem powiedzieć właśnie, to jest chyba jedna z takich ostatnich rzeczy, że dosyć mały jest zakres ruchu armaty. Do góry sporo, ale tam do góry to raczej tam nie, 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 nie strzelano tym ogniem bezpośrednim yy, i praktycznie zerowa depresja niestety, nie? Czyli praktycznie zero w dół, nie? No i zero na boki, niestety, ale no w przypadku, słuchajcie, klocków ja trochę to rozumiem, bo trzeba by zostawić dużo większą tą dziurę, żeby tutaj troszeczkę zostawić yy, luzu na ruch lub zrobić o wiele tam bardziej taki skomplikowany mechanizm w środku. Byłoby bardzo trudne do zrobienia, więc to jest już w tej części takiej, wiecie, czepialskiej, mojej wizjonerskiej, nie? Ogólnie e, nic nie zmieni tego, że bardzo wysoko oceniam ten model i właśnie to wszystko, co powiedziałem, słuchajcie, można zrealizować w, w, w ramach własnych modyfikacji tego modelu, takich może stopniowych i tak dalej, wraz z rozwojem naszej wiedzy, umiejętności. Tutaj mówię, że jest, jesteś, jest, jesteś młodszym tutaj odbiorcą, można sobie powolutku to rozwijać, dokładać jakieś, starać się dołożyć właśnie tutaj jakiś tam zaczep, zaczep na zapasowe gąś, ogniwa gąsienic, które zresztą są cztery w tym zestawie. No, jeszcze tutaj Wam pokażę parę takich, oczywiście zawsze klocków zapasowych jest w zestawie.
Tak, więc to yy, baza do modyfikacji. A tak ogólnie to zestaw jest przepiękny i obowiązkowy. Podsumowując, jest to bardzo, bardzo dobry zestaw, bliski doskonałości. Nie udało mi się znaleźć żadnych istotnych mankamentów, żadnych felerów. Natomiast jedną rzecz chcę podkreślić bardzo, bardzo mocno, że nie jest to zestaw dla każdego. Albo inaczej. Polecam go szczególnie starszym, którzy interesują się właśnie militariami i tak dalej, takim gościom jak ja. Jeżeli chodzi o młodszych odbiorców, no to jeżeli jest to któryś z rzędu taki czterystuklockowy zestaw wojskowy. Głównie dlatego, że te, mamy tak, mamy utrudniony montaż, no nie jest on najłatwiejszy na pewno. Trzeba się troszeczkę tam, wiecie, cierpliwości, cierpliwości i tak, wiesz, dokładności. Nawet ja się trochę w pewnym momencie pomyliłem. Nawet nie mówię o tych płytkach, tylko tam spieszyłem się za bardzo z instrukcją i się coś tam pomyliłem, musiałem cofnąć się parę kroków. Oraz, jeżeli chodzi o młodszych, no to nie, nie jest to typowy czołg, więc on ma jedną funkcję mniej. No nie ma, nie ma wieży, którą można tam kręcić i swobodnie ruszać armatą. Tutaj armata jest praktycznie sztywna, tylko ruch góra-dół. Więc, więc to tylko właściwie to jest jedna uwaga, że grupa docelowa jest tutaj. Trzeba określić troszeczkę inną grupę docelową. Jeżeli poszukujesz, drogi widzu, zestawu dla młodszego odbiorcy jako pierwszy zestaw, na przykład z tych nowości, to, ale nie tylko, to, konie, to weź T trzydzieści cztery, T trzydzieści cztery w jakimkolwiek wariancie. Nawiasem mówiąc, już złożyłem, tutaj recenzja będzie za chwilę, no rewelacyjny, ale to poczekajmy chwilkę, to tą trzydziestkę czwórkę wziąć, albo tą poprzednią osiemdziesiąt pięć, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Tam mamy wieżę, montaż jest łatwiejszy, mamy wieżę, można nią kręcić i tak dalej, i tak dalej, nie? Jeszcze tylko, aha, chciałem zrobić szybkie porównanie side by side z S U osiemdziesiąt pięć. Bardzo podobnie, nie? Bardzo podobnie to wygląda. Natomiast na pewno fajne, fajne jest to, że tutaj udało mi się zrobić boczne, te skośne, te, tutaj powinno być w sumie podobnie, nie? Ale tu z kolei jest dużo detali i domyślam się, że mi się to nie udało zrobić. Natomiast ten model w rękach starszego odbiorcy i takiego bardziej zaawansowanego nastolatka na pewno może zamienić się po prostu w model doskonały. Po wprowadzeniu kilku drobnych modyfikacji, dodaniu paru detali, naprawdę coś niesamowitego. Bardzo, bardzo Wam to polecam. Prawdziwy must have. Musisz to mieć. W tym odcinku to już wszystko. Już niedługo kolejne odcinki. Cześć!